Witam was, to ja Moczarnik, jest dzisiaj ze mną Tymek, przedstaw się.
Witam wszystkich.
Tak, i już może widzicie tutaj taki, chodź za mną Tymek, tutaj taki domek i Tymek zaraz wam wszystko wytłumaczy.
No to miałem wytłumaczyć ją.
Tłumacz dokładnie.
No, wspaniały Dolan, nie wiadomo jakim cudem, ale zepsuł 3 odcinki pod rząd.
Tak, jakie trzy odcinki, no tamte były sfailowane.
Najpierw mu się...
A ten jeden sam zepsułem, no dobra.
No, zepsuł 3 odcinki pod rząd. No, najpierw mu się skończyło miejsce na dysku, potem mu się znowu skończyło miejsce na dysku, potem magicznym cudem zepsuł mu się film, kiedy go wysyłał na YouTube.
Przyznam się, no. No dobra, dawaj, no. No. No.
Tak więc jesteśmy trochę dalej niż faktycznie byliśmy po pierwszym odcinku.
Tak, zbudowaliśmy domek i tyle tego było, że no budowaliśmy go dość długo, w przyspieszonym tempie, ale zrąbało mi się filmik, bo próbowałem zmienić format. No po prostu moja wina, już się to drugi raz nie powtórzy i zrobiliśmy tak, że będziemy nagrywać, słuchaj, no.
Nie powtórzy się dlatego, że ja teraz nagrywam, bo już nie wierzę w kompetencje moczarnika do nagrywania.
No oczywiście Tymek musi mnie wyśmiewać i tutaj oczywiście oblegać wyzwiskami, bo inaczej na mnie wjechać nie potrafi. Chcę po prostu, żeby na moim kanale mi ludzie mnie subskrybowali, nieprawdaż Tymek?
No. Chcę, żeby ten film wyszedł wreszcie.
No dobra, no to Tymek, zbudowaliśmy domek, pod nim mamy, w ogóle mamy całe wyposażenie, w skrzyniach tak naprawdę tylko nic nie mamy i nie mamy ich podpisane.
No bo się nam zrąbało, jakiś cudem nam się save mapy zrąbał i nam usunęło wszystkie skrzynie.
To już nie przeze mnie, ponieważ serwera ja nie zakładam.
To przez Notcha. On stworzył tą grę, to jego wina.
Tak, no. Tymek nigdy nie jest winny. Dobra, nie obwiniajmy się, już po prostu róbmy coś w tym odcinku.
Do jaskini można by pójść.
I przez cały stres, chodź do domku, bo ja tam mi się wypala mięso. Przez cały stres, no to, że co się działo z odcinkami, Tymek się na mnie zrage'ował, ale to po prostu moja wina. No po prostu nie zaplanowaliśmy tego odcinka jakoś zbytnio. Chcieliśmy was przeprosić za to. Myślę, że to się już nie powtórzy. <laughs> Raczej chyba nie ma prawa.
Oby.
No i to wszystko. Dobra, ja muszę sobie zjeść trochę mięska. Sobie wypaliłem swoje własne mięso.
Przepaliłeś mięso.
Przypaliłem. No dobra. I czym się dzisiaj zajmiemy w odcinku?
Mięsny jeż. No, do jaskini można by pójść, bo tu pełno jaskiń jest dookoła.
No to idziemy. Do której zamierzasz iść jaskini?
No tutaj wszędzie dookoła są jaskinie, mamy taki piękny teren tutaj.
To wiem, gdzie możemy iść. Aha, przedstawię... Pokaż im domek może z każdej strony.
O tak, to jest piękny domek w kształcie plusa, jesteśmy oryginalni bardzo.
Tak, chcieliśmy go stworzyć, wszystko mieliśmy wtedy nagrane, ja zrąbałem i tak było.
O tak, to jest piękny domek.
No dobra. Tam, gdzie Tymek idzie, mamy tutaj właśnie jaskinię. O tu.
No, to dużo. Węgiel.
I będziemy tą jaskinię teraz właśnie eksplorować. Chyba że masz inne plany, Tymek.
No tak. Jak zgaduję, zginiemy.
No.
Zwłaszcza, że ja jestem taki pro, nawet w jednym odcinku postanowiłem być pro i kopać prosto pod siebie, to do lawy wpadłem.
No. O, tak genialne.
To jest taka duża dziura ogólnie.
No wiem. No i tam się...
Terraria stoi, wyrzucę pochodnie, o nie działa. O nie.
Jest taki mod na Dynamic Lighting.
Niestety tutaj jest biednie, tutaj tak nie działa jak w Terrarii.
Dobra, dawaj. Żebyśmy się nie zrąbali.
O, tu nie ma jak. Dobra, chodź, skaczemy do wody. Bo zepchnąłeś mnie. Ale przeżyłem.
Lipnie trochę.
Slajmy słyszę.
Myślałem, że zginę.
Ej, slajmy słyszę. Ty też?
A ja słyszę creepera i nawet go widzę. <laughs>
Jak ty możesz słyszeć creepera?
No, słyszeć też go mogę. Ja go widzę ogólnie powszechnie. I jest za mną pająk? Nie, nie jest za mną pająk.
Bo ja tobie slajmy znaleźć.
W ogóle od czasu, kiedy weszłem na ten serwer dzisiaj, cały czas coś mi bije bez powodu.
Ty, slajmy.
Gdzie jest slime?
Slajmy są na dole. Tam na dole.
O fuck, spróbowałem się, to jest creeper.
I to duży slime.
Motherfucker.
Gin! Czekaj, bij go pochodnią.
Tak.
Żeby slime bole wypadły, nie buguj się. Wszystko mi się tutaj buguje.
Nie wypadło.
Ten wspaniały serwer.
Uważaj!
Moglibyśmy przerzucić się na serwer dedykowany.
Zombie!
Pewien, ale po prostu...
Dobra, po co się męczy?
Co mnie bije w ogóle?
Ja się też nie wiem. Kurde, to jest slime zbugowany, no. Jeszcze małe są, slime bola mam. Dobra. Jeszcze jeden, dobra.
Pewnie niedługo się przerzucimy na serwer dedykowany.
Tak, bo już mamy nawet plany, mamy taki serwer.
Taki z Bukkitem i wszystkim.
No i będziemy, być może, ale tego nie zapowiadam, będziemy na nim mieć... O, złoto. Będziemy mieć... Nie, nie spadaj! No i spadło. No jeszcze mi kilo spadnie. Pięknie, ja tam zeskakuję.
W ogóle to jest jakaś duża jaskinia. A nie mam... Kilofa żelaznego nie mam.
Kurde, ja tu wszystkich morduję. Creeper, wszystko naraz.
Creeper.
Boom!
O, mam jedno serduszko, jestem to.
Chcesz jedzenie?
Aj. Znaczy mam dwa kurczaki, to mi dużo da.
Dobra, zbieraj pork chopa.
Dzenku.
Dobra. Miałem dokończyć temat. Być może, ale tego nie zapowiadam i być może wtedy też ja będę nagrywał, powrócimy do mnie, chociaż nie wiem, jak to się wam spodoba. Piszcie w komentarzach, jak wam się spodoba w ogóle pomysł, żeby Tymek nagrywał. Bo jak tak naprawdę chcecie, żebym ja nagrywał, Wiem, że to trochę dziwne, bo to na moim kanale i ten, ale nie chcieliśmy tworzyć, przenosić serii na kanał Tymka, tym bardziej, że to miało się odbywać na moim kanale od początku.
Przecież nie macie wyboru, teraz tylko mnie działa.
O, lapis lazuli. O kurde, dwa creepery, odejdź, odejdź, odejdź!
I dwa creepery.
Wiem, dobra. Lapis lazuli. A i być może będziemy wgrywać z każdym odcinkiem, ale to w ostateczności jak się z Tymkowi zachce, bo on jest tu specem od wgrywania pluginów na serwer bukkitowy jakieś mody.
Przecież na razie nie ma wyboru. Jak ty świetnie ciągle mi się wcinasz w zdaniach, próbuję powiedzieć, że i tak nie mają wyboru, kto nagrywa, bo tobie zawsze jakieś problemy wyskakują.
Także... Nie, no zawsze musisz mnie obwiniać. Nie no, po prostu ja się postaram, żeby...
A teraz ci nie działa Camtasia, co mnie walnęło?
Nie, działa mi Camtasia, tylko napisałem już ten problem w jednym z filmików.
Co mnie atakuje?
Nie wiem. Coś dziwnego. Właśnie mówię, że na tym serwerze coś dziwnego się dzieje.
No tak, bo to mój serwer.
Także ja mógłbym to naprawić wszystko, bo już nowy program do montowania od Tymka dostałem. Nie reklamuj.
No nie reklamuj skrakowanego programu.
Bo jeszcze zablokuję.
Piractwo jest złe.
No, no dobra.
No już myślałem, że ci przerwało coś, tak nic nie mówiłeś.
O, ta jaskinia spora jest.
Stawik z lawy, piękny.
O, diament znalazłem i mam.
To mów coś tak częściej trochę, bo ja co chwilę mam wrażenie, że mi internet padł.
Ha, mam 8 diamentu. Mam 8 diamentu.
Co masz?
No, 8 diamentów znalazłem. Dziwne, nie?
Gdzie?
I nawet się nie cieszę. Nie wiem czemu. Bo po prostu Tymek, zobaczymy, może jak ja to naprawię, to wrócimy do mojego nagrywania. Bo to trochę tak dziwnie, jak ty nagrywasz na moim kanale.
No, jeszcze mój internet z Biedronki, który wrzuca filmik 3 godziny. Albo i więcej.
No zobaczymy, także. Ja to naprawię i będę innym programem po prostu montował. Ulit Video Studio, może się orientujecie. Camtasia, wiem, że jest lepsza Camtasia, ale coś się z nią, mi coś się z nią dzieje.
Nie jest!
No dobra.
Od kiedy Camtasia lepsza jest?
Ale dobra, tam już nie będę komentował. Zbieram tutaj redstone'a.
Wągla nie mam, a pochodnie mi się kończą. Trzeba wągla znaleźć gdzieś.
Nie wiem na co, ale zbieram redstone'a, już mam jeden stack.
O, jest wągiel.
Kurde! No. Właśnie mam jeszcze 61 pochodni, jakbyś potrzebował. Pajączek.
O, pajączek.
Czekaj, ja to może jakoś zatamuję brukiem.
Ja mam taki problem, momentami mi się tutaj tnie, bo ja muszę mieć włączony serwer, jednocześnie Frapsa, starą wersję i jeszcze Audacity.
Także widzicie, to wszystko zatłumia Tymka i to ciężko mu naprawdę nagrywać, zobaczymy.
Tak. Daję 3,5 tysiąca za komputer.
Od następnego odcinka obiecuję wam, że już będę miał ten nowy program. Jeśli próbowałeś kiedyś, Tymek, nagrywać filmiki na YouTube'a i były w HD?
No, ale mi trudne.
Co były?
Co trudnego w nagraniu w HD?
Ale czy jest taka możliwość w tym Ulit Video Studio? O kurde, lawa, lawa, lawa!
Tam można Full HD, tam można wszystko.
No to spoko. No to wtedy w takim razie powrócimy do mnie, jeśli się to będzie mi udawało.
W ogóle dałem...
A miejsce będę miał, dodatkowy dysk już sobie kupiłem, także mam dysk 300 GB. Nie ma się co martwić. No chodź, perku, wypadnij do lawy.
W ogóle... Kiedy wreszcie damy radę coś powiedzieć.
No puf, no.
Dałem w ogóle 3,5 tysiąca za komputer plus stara karta graficzna za 700 zł, a i tak mi się tnie przy nagrywaniu. Jakie to jest niedobre.
Stara karta graficzna?
Może czy stara, ale dobre.
Moim zdaniem masz dobrą kartę graficzną. To u mnie potrzeba wymiany nowej karty graficznej i to jest bardzo potrzebna wymiana, jeśli bym chciał przyszłe najnowsze gry nagrywać.
To chyba jest wszystko wina dysku, bo słaby dysk mam, bo mi jakiś taki słaby dali. I przez to się ciąć może.
<laughs> Dali, jak to brzmi.
No mi dali dysk słaby, niedobrze.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Nie mogę cię znaleźć.
Węgiel wydobywam, bo pochodni nie mam.
Ale no dobra. Koordynaty a już widzę cię. Jesteś za ścianą, zaraz się do ciebie może przebiję. Przemajnuję. Zobaczymy też, jak wyjdzie jakość. O, jesteś.
W ogóle sprawdzę, czy włączyłem nagrywanie w Audacity.
Slime! Ja atakuje. Slime cię atakował, mam 4 slime ball już.
Jej, włączyłem. Brawo.
No dawno Minecrafta nie nagrywaliśmy tego, a w ogóle ja ogólnie mojego Minecrafta i innych Minecraftów nie nagrywałem, bo chciałem nagrywać tę serię, sobie na razie odpuściłem Minecrafta.
No.
Ten weekend do niego powrócę. Chyba dzisiaj to wgrasz, nie? Na YouTube'a. Czy nie?
No, najwyżej w nocy. Z takim internetem.
Przecież ty masz 15 megabajtów, powinno ci iść 2 razy szybciej niż u mnie wgrywać.
Ale jeden wysyłanie i to jest jeszcze taki oszukany jeden. No naprawdę ten filmik wspaniały to był mój, co miał chyba, nie wiem, 3 minuty to mi się wysyłał. 2 godziny chyba.
Boże święty. Ile?
Chyba nawet go nie zrenderuję w HD, żeby się szybciej wysłał.
Ja chcę coś sprawdzić. Ja sprawdzę w...
Czekaj. Ja mój kanał. No to mój odcinek informacyjny trwał 4 minuty i mi się wgrał w 2 minuty.
Wspaniały pulpit pokazałeś.
No. Było kozackie. Nie, po prostu kamerki nie miałem i to był jeden z głównych tematów tego.
No to mogłeś jakiś obrazek dać, a nie pulpit. Ja tylko to włączyłem, żeby zobaczyć, jakie gry masz.
Ja i tak wszystkich gier na pulpicie nie mam. Mam w takim znaczku i tam mam gry i mam tam wszystkie gry, tam mam chyba z 20 ikon z grami. 20 gier.
20 ikon zgrane.
Dobra, nie trój mi dupy.
Dobrze, że nie mam żelaznego kilofa, wydobędę to złoto.
<laughs> Ja mam. <laughs>
A ja nie zrobiłem
Ja zrobiłem. Haha, spaliło się. Byś dodał jakąś muzyczkę, co może w tle tego filmika? Żeby tak nie było nudno, bo to łażenie po jaskiniach naprawdę może się...
Jaka muzyka pasuje do Minecrafta, naprawdę?
No nie wiem, no ja ostatnio... Nie, <laughs> ja próbowałem Piratów z Karaibów wtedy.
Friday. No jak to beznadziejnie brzmi przecież. Tego nie słyszałeś? Jak to brzmi beznadziejnie.
Nie słyszałem. Dla mnie było dobrze.
No dla ciebie wszystko jest beznadziejne.
No bo jestem optymistą, a ty Tymek.
Ty se z nas. Jestem pesymistą, no trudno.
Tak. Tak mi już przyszło. Nagrywać z Tymkiem. Ale Tymka lubię. Strasznie go lubię. Żeby to nie było żadnych zwierzeń.
No co ty? Jak to mogło zabrzmieć źle?
Gdzie ty jesteś? Aha, nadal tam zbierasz.
Jaskini!
<laughs> Nadal zbierasz ten węgiel?
Nie, żelazo.
Czyżbyś zbierał ten węgiel tak długo?
Nie, żelazo zbieram.
Się zagłębiam dalej
Ale snajper z tego szkieleta.
w głąb całej jaskini.
Ale co ci?
Nie!
No to robimy cięcie, żebyś się tepnął.
No! Boże święty, ile faili w tej serii. Weź zrób cięcie, zrobiłeś?
Nie chcę mi się cięcie robić, bo bym musiał włączać i Fraps od nowa, i Audacity, jeszcze to potem synchronizować. Nikt nie będzie zły.
No ale ja nie mam moich przedmiotów. <laughs> Nie mam żelaznego kilofa, nic.
Cheatujesz sobie.
Nie będę cheatował.
Ile my już rzeczy tutaj zcheatowaliśmy.
Wcale nikt o tym nie wie.
Nie, dobra, weź rób pauzę, no co to za problem robić pauzę? Po co ty w ogóle Audacity nagrywasz?
Bo mi Fraps nie bo ta wersja Frapsa nie umie nagrywać Skype'a jednocześnie z głosem moim. A po drugie mam taki beznadziejny mikrofon, że bez odszumienia w Audacity to tego się słuchać nie da.
No dobra, rób tą pauzę, no.
Po co ci pauza?
No żeby mieć przedmioty, bo jak ja mam zbierać tutaj w jaskini?
Diamenty mam! Diamenty!
Moje diamenty.
Masz żelazny kilofik.
<laughs> Daruj mi.
No.
Chciałem wszystko, moje wszystkie przedmioty, cały ekwipunek zapchany złotem, żelazem, węglem. Wszystkim tam było. Jeszcze mnie zombie tutaj próbują jeszcze bardziej do depresji doprowadzić.
A to jest straszne.
No! <laughs> Nie, ja wracam do domu. Tylko jak stąd wyjść teraz?
Możesz się zabić.
Nie! Znowu spadłem.
Skąd ja mam łuk ulepszony?
Son of bitch.
Skąd ja mam ulepszony łuk?
No nie wiem, no. Znalazłeś. Są moje przedmioty! Palą się.
No. Jakieś czary tutaj. Przedmioty ze skrzyń znikają, ja dostaję ulepszony łuk znikąd. Dzieją się złe rzeczy. Znowu.
Nie, ja się poddaję, <laughs> nie nagrywam.
To ja nagrywam.
Mam taką depresję, że <laughs> co chwilę ginę.
A, moczarnik lami z Minecrafta.
Będę ci kraść to żelazo.
O ty złodzieju.
Daj mi ten, jak masz patyki,
Mam drewno.
to daj. Ho, ho, skąd masz 16 drewna? Wyhakowałeś zapewne. No jeszcze tu postawiłem, nie?
Nie wcale.
O Jezu, ludziska, co się dzieje? Jestem w głębokiej depresji.
O ty złodzieju. A nie, to mi się wzięło już. Zbugowany Minecraft.
No, co mogę zrobić, to żelazny kilof. I łopatę.
Nie stać się na nic lepszego.
No. Chłopie, no tyle rzeczy. Miałem 8 diamentów. O, znalazłem złoto.
My tu mamy diamenty, nie stresuj się. Zbugowany zombie w ścianie, fajny.
Ale o, dodatkowe 8 by było więcej, ja tak zlamiłem, Bożyszcza święte, jakbym grał sobie normalnie. A nie gram sobie normalnie.
Grasz nienormalnie.
Gram i nagrywam z wami filmik.
Grasz nienormalnie.
Wiem, <laughs> tak gram nienormalnie, no.
3 diamenty, naprawdę tak mało.
Wiem, że ta atmosfera może być sztywna w tym filmiku. Przez moją żałobę. Do moich przedmiotów.
Jaką żałobę.
No przedmioty. <laughs> Dobra. Nie będę tam ubolewał nad tym. Znajdą się lepszy. Dobra, mam już dwa złota, jestem zadowolony.
Albo magicznym sposobem zyskimy.
Nie, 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 ja tego nie będę robił. Ja gram uczciwie.
Nie, my przez całą serię uczciwie graliśmy tutaj.
Nie morduję.
To jest prawda.
Tak. Dobra, teraz będę omijał wszystko. Dobrze, że nie widzieliście tego faila i że ja nie nagrywałem.
W ogóle zapomniałem stopera włączyć. Nie wiem, ile nagrywamy. Ty masz zegar w głowie.
O, gdzieś tak z 20 minut już na pewno. To może chodź, wrócimy do domu, mamy obfite łowy.
Nie wiem. Wątpię, że tak było. Zawsze zapominam.
I moją porażkę. Wszystko mamy nagrane na wizji.
Tak, możecie się tym cieszyć teraz.
Tak, możecie cieszyć się z mojej śmierci.
W sumie można by nagrać krótszy odcinek, bo mi się będzie 3 dni i tak zgrywać, a potem zamiast tego nagramy jakoś więcej tego.
Nie, dobra, to może już kończmy. O kurde, jeszcze szkielet na dodatkowo. Z łopaty cię będę ciągnął. Giń! Zabiłem go łopatą, jestem genialny. Dobra, słuchajcie, może wrócimy już do domu, co?
To jeszcze potem nagramy jutro odcinek, nie?
Co?
Ej, nagramy potem jeszcze jutro odcinek, nie?
No, może, no, bo jeszcze teraz będę coś innego nagrywał.
Teraz rekolekcje są. Będziemy mieli dużo czasu.
No. Tak, na pewno. Jak ja w poniedziałek muszę do szkoły iść.
Czemu?
We wtorek dopiero mam wolne, bo mam tak zrąbaną szkołę.
W ogóle macie zrąbaną szkołę.
<laughs> Ty też.
Nie, ja mam taką
Nawzajem. Ty masz jedenastkę.
pro.
Chociaż wcale nie jest najgorsze.
To jest taka pro.
Jakbym nie miał gdzie indziej iść, to bym poszedł do jedenastki. I bym z tobą chodził.
No co ty, tam jest 1000 razy lepiej niż mówią, że jest. Ja tu ginę! Zjedz kurczaka!
Tak, widziałem. Dzieci bijące się na przerwach. Krew, mord, łzy, strzykawki.
Nie. To w szóstce.
Wszystko.
Takie rzeczy tylko w szóstce.
Tak. Ja tam weszłem. Tyle ludu.
Weszłeś. Weszłeś!
Wszedłem! Może weszedłem. <laughs>
Weszłeś też.
It's so beautiful. No dobra. Dawaj, wracamy do domu w końcu, Tymek, bo będziesz ten filmik wrzucał 3 dni.
I tak będę wrzucał 3 dni. No dobra, nie, może jeszcze zdążę go wrzucić do końca dnia, jak go...
No dawaj, no.
Nie będzie zły, jak on nie będzie w HD, co nie?
Ja, no musi być. Ale przynajmniej 408, żeby było 480.
Nie będzie. No będzie 480.
No, no to dawaj, no.
Dobra, to zaraz skończymy, jeszcze tylko tutaj epickie to żelazo wydobędę, bo jakby tutaj przejść bez żelaza, czy spadnę na dół, tak?
Czyli pamiętajcie, że to jest wyjątkowy odcinek, w którym nagrywa Tymek, a ja będę nagrywał w kolejnych odcinkach, oczywiście ja.
No chyba nie.
Tak. Ja sobie łyknę wody.
Nie, nie zgadzam się.
Tak, ja będę nagrywał, bo mi się naprawi.
Ty nie umiesz. Zakładając, że będziesz umiał zainstalować te dwie osoby. Mam nadzieję, że nie będziesz jak Maciek, że on nie potrafi nawet otworzyć archiwum.
Czyli z WinRarem.
No. No co ty?
Aha, spoko. Nie naśmiewaj się z Maćka, bo może będzie nas oglądał.
No nie naśmiewajmy się z niego, on nam będzie w kolejnych odcinkach fundował serwer dedykowany.
Nie no, on ogólnie będzie z nami w odcinku. W następnym odcinku przerzucimy się na serwer dedykowany i będzie w nim wraz z kolejnym gościem.
Nie.
Lecz nic nie zapowiadam, może się coś zdarzyć, że nie przyjdzie.
Ale jak będzie nieogarnięty, to nie wyślę tego odcinka.
No. Nie, on jest ogarnięty zwykle.
Ale w następnym odcinku Daniel miał być.
No ale to będą we dwójkę. No co mnie znowu wbije niewidzialnego? What to? O nie, to szkielet. Nawet nie słuchać jego... Czemu nie słuchać jego strzałów w tej wersji? A nie, teraz.
No bo bieda jest.
Zaraz zginę.
W ogóle jak będzie serwer dedykowany, ten serwer jest z World Editem, dzięki czemu ku uradowaniu wszystkich oglądających będę mógł przenieść przed nasz dom.
Ej, nagle się poczułem niebezpieczny, wszędzie creepery.
No. Będę mógł
Szybko, do domu, weź mnie odnajdź, odnajdź mnie.
No jak?
No nie wiem, no.
Będę mógł przed nasz dom przenieść wspaniałego poniacza, którego można było zobaczyć w odcinku pierwszym oraz zerowym.
Tak.
On będzie nam towarzyszyć do końca tej serii, a koniec nastąpi nie wiadomo kiedy.
A właśnie, a propos tego, w tamtym odcinku failowanym przenieśliśmy się z naszej starej jaskini. Oczywiście wszystkich przedmiotów nie podnieśliśmy, ale o wiele więcej zdobyliśmy chodząc po jaskiniach i w innych miejscach. No i przenieśliśmy się po prostu na takie wzgórze, nad którym jest, pod naszym domkiem w ogóle jest pełno potworów, bo jesteśmy na taką wielką przepaścią. Mamy zbudowany domek.
No wcale się nie zorientowali, że jesteśmy w innym miejscu, nie?
O nie, straszna muzyka w Minecrafcie. Ja tego nie lubię. Creeper do mnie leci! Nie, idź sobie!
To dobra, dobijemy jeszcze do 40 po, jeszcze 2 minuty i kończymy odcinek.
Ja nie wiem, jak stąd wyjść. Ja chcę stąd wyjść, Tymek. Help me.
Niestety tutaj nie ma opcji spawn, bo to jest biedny serwer.
Czekaj, mogę się do ciebie teleportnąć.
Standardowy. No. Ja kopię węgiel.
Dobra.
Nie wchodź mi pod kilof, kiedy kopię węgiel.
Po co ci ten węgiel? Mamy go.
No nie mamy, przecież się wszystkie itemy usunęły.
Tam węgiel zawsze się znajdzie.
No, trzeba go wydobyć tylko, nie?
Puchałkę, puchałkę, prosiałkę.
Stwierdzam zgon, bo umarł.
Nie wiem, po co kobla zbieram, ale...
No, zbieraj kobla. Zrobisz z niego diamenty.
Nie, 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 ja uciekam przed szkieletem. Po co ja idę?
Moczarnik has been slain.
Nie mogę właśnie. Nie mogę.
An ally has been slain.
Nie idź sobie, creeperze! Dups.
Ha, ha, ha! Ha, wiedziałem.
Nie, zginąłem.
Co mnie atakuje? Wiedziałem, że tak będzie tutaj. Magiczny szkielet, co mnie w ogóle atakuje. Ja go nie mogę mieczem dosięgnąć. To jakieś magiczne miejsce, gdzie jest creeper w ogóle. Gdzie ja idę, nie wiem. Dobra, trzeba się wykopać.
No. Ja się do ciebie teleportuję i zaraz kończymy już odcinek.
Nie! Gdzie jesteś? Na spawnie?
Wiem, że jest zupełnie nieudany, ale kończymy go.
Nie. Tylko się wykopiemy na górę, to już w sumie może będzie... Opuścimy sobie to kopanie i jeszcze zrobimy na zewnątrz zakończenie. Dobra?
No, ale <laughs> znajdziesz wyjście na zewnątrz.
No wykopiemy się.
No dobra, dawaj, no.
Dobra, to wspaniałe cięcie muszę w tym miejscu zrobić. Pyk.
No dobra, weź rób, a ja...